Witajcie kochani w ten piątkowy wieczór. Zapraszam do wspólnego rachunku sumienia. Dla tych, co nas pierwszy raz tutaj przyszli, to powiem, to jest 15-minutowa mniej więcej modlitwa, którą ja jednocześnie prowadzę, ale też jednocześnie daję takie punkty wprowadzenia do kolejnych kroków tej modlitwy. Mamy 5 takich kroków. To wszystko nazywa się Ignacjański rachunek sumienia, modlitwa, którą jezuici od kilkuset lat propagują w Kościele. Bardzo Was do niej zapraszam i od razu, idąc do rzeczy, <laughs> zachęcam, żeby teraz przez chwilę zatrzymać się, zamknąć sobie oczy, wsłuchać się we własny oddech, we własne uczucia, własne myśli. Taka świadomość tego, z czym przychodzę, żeby spotkać się z Panem. Spróbujmy nabrać takiej świadomości, stanąć przed Bogiem w prawdzie tego, co nosimy w naszym sercu, żeby móc z Nim potem rozmawiać o naszym życiu. Więc teraz chwila wyciszenia i uświadomienia sobie, co ja tak naprawdę w sobie teraz mam, w swoim wnętrzu. Rozpocznijmy w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. I pierwszy krok rachunku sumienia to dziękczynienie za otrzymane dobrodziejstwa, tak mówi święty Ignacy, więc spróbujmy teraz w chwili takiego zatrzymania wewnętrznego przypomnieć sobie to, co rozpoznajemy jako łaskę Pana Boga z dzisiaj, z ostatnich kilku dni. Łaskę, którą otrzymaliśmy, za którą chcemy Mu podziękować. Bardzo wyraźnie też się zwracajmy w Jego kierunku i mówmy Mu: Ojcze, czy Panie Jezu, dziękuję, czy Duchu Święty, dziękuję Ci za... I wymieniajmy konkrety.
Chodzi o to, żeby wejść w taką postawę wdzięcznego serca. To mogą być też rzeczy, które są w sposób oczywisty, łatwo rozpoznawalne jako łaska, ale mogą też być takie, które trochę nas kosztowały w pierwszym momencie, ale już z dystansu, już z jakiegoś momentu widzimy, że chociaż coś było trudne, to było dla nas dobre. Za takie trudne łaski też warto podziękować. W drugim kroku rachunku sumienia prosimy Ducha Świętego o światło, o to, żeby nam pomógł popatrzeć Bożymi oczami na nasz dzień, na nasze ostatnie kilka dni. Takimi Bożymi oczami, żebyśmy zauważali, czy to, co robiliśmy, to sprawiało Panu Bogu, Duchowi Świętemu radość, czy też zasmucaliśmy Ducha Świętego naszym postępowaniem. O takie światło teraz poprośmy. Ja to zrobię w kilku zdaniach, czy w kilku słowach. Możesz wykorzystać moją modlitwę albo swoimi słowami powiedzieć do Pana Boga, do Ducha Świętego coś podobnego. Więc Duchu Święty, bardzo Cię proszę, przyjdź teraz i dotknij moich oczu. Spraw, żebym przyjął perspektywę Twoją, perspektywę Bożą i z tej Bożej Twojej perspektywy, żebym popatrzył na wydarzenia mojego dnia, moich ostatnich dni. Daj mi też jedność serca z sercem Ojca, żebym mógł razem z tym Bożym Ojcowskim sercem przyglądać się temu, co się działo w moim życiu. Przyjdź, Duchu Święty.
I teraz kolejny krok, trzeci, to jest takie przypomnienie sobie sytuacji. Zwłaszcza takich sytuacji, które nas postawiły wobec jakiegoś wyboru, które były dla nas trudnym wyborem. Momenty, gdzie stanęliśmy wobec jakiegoś nie wiem i była jakaś konieczność zrobienia czegoś w jedną albo w drugą stronę. Czegoś, co nas jakoś dotykało. Mogły być jakieś poruszenia do zrobienia czegoś dobrego, mogły być jakieś pokusy, ale że gdzieś rozgrywała się w nas jakiś rodzaj walki. To z dwie, maksymalnie trzy takie sytuacje sobie przypomnijmy, żeby potem wejść w rozeznawanie. Pamiętajmy też, żeby to przypominanie też było takim: Duchu Święty, to Ty mi przypomnij, to Ty zwróć mi uwagę. Chcę, żebyś Ty był przewodnikiem tej modlitwy. Niech to się w takim duchu dokonuje. Teraz kilka chwil na to, żeby sobie przypomnieć. I teraz, kiedy już mamy takie sytuacje przywołane, to dalej w tym trzecim kroku zobaczmy tym naszym reakcjom, tym naszym wyborom. A może właśnie takim sytuacjom, że było trzeba zrobić jakiś wybór, a bezwiednie daliśmy się pociągnąć w jakąś stronę. Albo, no właśnie, po której stronie się opowiedzieliśmy? Jaki wybór podjęliśmy, po której stronie stanęliśmy. I popatrzmy na to, przyglądajmy się, wróćmy do sytuacji takich dylematycznych, które mieliśmy, porozważajmy trochę, po to, żeby za chwilę wejść albo w postawę uwielbienia, jeśli zobaczymy, że Bóg przychodził, oferował nam życie i jeśli my je podjęliśmy, jeśli wybraliśmy coś zgodnie z Jego wolą, to jest czas, żeby Pana Boga uwielbić w tym. Jeśli by się okazało, że gdzieś zaniedbaliśmy łaskę, że poszliśmy za pokusą, To też przeprośmy Pana Boga w tym punkcie. Wejdźmy bardziej nawet w taką postawę skruchy niż tylko przeproszenie. To jest zupełnie coś głębszego. Trwanie przy Bogu z takim: zobacz, nie mam nic na swoją obronę. Zobacz, nie mam nic na swoją obronę. Zlekceważyłem Twój głos w moim sercu, ale proszę Cię, przebacz mi. I ja przyjmuję Twoje przebaczenie, przyjmuję Twoją miłość. To jest postawa skruchy, więc jak już sobie takie sytuacje przypomnieliśmy, to teraz warto je jakby przeżyć z Bogiem na nowo. Albo się z nich razem z Panem Bogiem ucieszyć, albo przeżyć z Nim no, ten smutek i ból, że zaniedbaliśmy Boży głos w naszym sumieniu. To jest właśnie ten czwarty krok, trwanie w uwielbieniu albo w skrusze. Czwarty krok rachunku sumienia. Teraz dajmy sobie trochę czasu właśnie na to. I moi drodzy, w tym punkcie, zwłaszcza jeśli jest ta postawa skruchy i takiego przepływu miłosierdzia, kiedy uda nam się wejść, jakby powiedzieć, w ramiona Ojca, który mówi przebaczam. I to nie jest nic się nie stało, bo się stało. Tylko w tym jest przebaczam. To jeśli nam się uda w te ramiona Ojca wejść, to dobrze pobyć w nich tak długo, jak tego potrzebujemy, żeby przyjmować przebaczenie, cieszyć się w tej skrusze, cieszyć się z tego, że Ojciec wszystko mi wybacza.
Kiedy już potrwamy w tych Bożych ramionach, to dobrze jest poprosić o łaskę dobrego przeżycia jutrzejszego dnia czy następnych dni. I to jest piąty, ostatni krok rachunku sumienia. Ja go teraz też powiem swoimi słowami. Zachęcam, abyś skorzystał z moich słów albo użył swoich. Dobry Ojcze, powierzam Ci moje jutro. Powierzam Ci moją noc, moje jutrzejsze wstanie i jutrzejsze zasypianie i to wszystko, co jutro przeżyję. Proszę Cię, chcę być blisko Twoich myśli i Twojego serca. Daj mi Ducha Świętego, żebym był blisko, żebym we wszystkich wydarzeniach jutrzejszego dnia umiał rozpoznać, co jest Tobie miłe i przyjemne, co jest Twoją radością. Chcę być Twoją radością, Ojcze. Przyjmijcie teraz błogosławieństwo na dobrą noc. Pan z Wami. Niech Was błogosławi i strzeże Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa. I chcę Was zaprosić też od wtorku na naszym kanale, na kanale Mocni w Duchu pojawią się rekolekcje wielkopostne, które będą zatytułowane Niewiarygodna Miłość. We wtorek przed Popielcem będą pierwsze dwa odcinki o 9:30 rano i o 19:00. Zrobimy taką medytację całej męki i zmartwychwstania Pana Jezusa według świętego Marka. Wszystko będzie podzielone na 33 odcinki w czasie Wielkiego Postu i w pierwszych dniach Zmartwychwstania Pańskiego. Gorąco Was do nich zapraszam. Mam nadzieję, że do zobaczenia. Pamiętajcie, żeby nasz kanał subskrybować, dać kciuka w górę, nacisnąć dzwoneczek. Jeśli oglądacie nas na kanale Jezuici, to zajrzyjcie na Mocnych w Duchu. Jeśli na Mocnych w Duchu, to zajrzyjcie na Jezuici i właśnie te wszystkie kciuki w górę i dzwoneczki ponaciskajcie. Z Bogiem.